Siemaneczko, z tej strony Dyniu, witam was w kolejnym odcinku z CS-a. Dzisiaj będziemy robić sobie kontrakty. Pod ostatnim odcinkiem wbiliście sporo łapeczek w górę, dlatego postanowiłem zrobić z tego serię. Odcinki będą pojawiały się raz w tygodniu, a wy będziecie wybierali, wypisując w komentarzach, jakie kontrakty mam zrobić. Po ostatnim filmie czytałem sobie wasze komentarze i moją uwagę przykuł jeden z nich.
Na Deagle Noc Factory New jest git kontrakt.
Dlatego dzisiaj mam w ekwipunku 20 broni z kolekcji Chop Shop i robimy kontrakty na Desert Eagle Noc Factory New. Namęczyłem się troszkę, kupując te skiny, starałem się, żeby float był bliski Factory New. I tutaj mamy dokładnie, mogę sobie tutaj zmienić, żeby było najnowsze. I zobaczcie sobie, tutaj kupiłem sobie troszkę CZ-ek, wojskowy połysk, jakiś Scar 20, no i M249. Wszystko to jest lekkie zużycie. Starałem się właśnie znaleźć lekkie zużycie z floatem dość wysokim. Znaczy dość niskim, żeby było jak najbliżej Factory New. I co? No to możemy przejść do kontraktów. Powrzucam sobie 10 skinów. W sumie możemy pomieszać obojętnie CZ-ki czy te skary. Ale dobra, wrzućmy sobie z dołu, tak jak ostatnio. 5 z dołu, 5 z góry. Mamy jeden z góry, raz, dwa, trzy, kurczę, nie to. 4, 5 no i 5 z góry. 2, 3, 4 i 5. No i dobra, i nasz kontrakt ma na celu zdobycie Deagla Noc Factory New, który kosztuje 25 euro. Jeżeli poleci nam coś innego, jesteśmy albo na zero, albo możemy być dość stratni. Więc trzymajcie kciuki. Dobra, ja zaczynam. Kontynuuj, klikam i leci Deagle. Jest Deagle! Jak to jest Factory New, to robię salto w przód. Nie! Lekkie zużycie! Nie! O nie! Tak blisko było, tak bliziutko. Tak blisko, patrzcie, on wygląda jak Factory New. Jak Factory New. Zobaczmy, ile kosztuje. Zobaczmy, ile kosztuje ten Deagle. Jestem strasznie ciekawy. Dobra, na ten moment kosztuje 11 zł. <laughs> Więc jesteśmy mniej więcej na zero. Mamy jeszcze jeden kontrakt. Możemy zrobić jeszcze jeden kontrakt. Kurczę, już myślałem. A już myślałem, że mega profit. Dobra, użyj w kontrakcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, guys. Trzymajcie kciuki. Teraz, żeby poleciał Factory New. Factory New. Trzymajmy kciuki na Factory New. Dawaj, Deagle. Mam nadzieję, że polecisz. Mam nadzieję, że polecisz. Factory New, Factory New. Yo!
USPS. Dostaliśmy USPA. Dostaliśmy USPA. No nie. Lekkie zużycie tak samo. Holy shit. Ale obsiurpany strasznie. Zobaczmy, ile on jest warty. Dobra, ten USP jest warty 7 zł, więc ogólnie dzisiaj na kontraktach jesteśmy około 5 zł stratni, ale na ostatnich byliśmy jakieś 50 do przodu, więc nie jest tak źle. Zostawiajcie jakieś propozycje w komentarzach, jaki kontrakt chcecie zobaczyć w następnym odcinku. Mam nadzieję, że te kontrakty przyczynią się do zdobycia kosy na moim koncie. Mam nadzieję, że zrobimy mega profity w przyszłości i te skiny będę mógł powymieniać na jakąś super kosę. I co? Zostawiajcie łapeczki w górę, komentarze. Widzimy się w następnym odcinku. Strzałka byki. See you later.